Rajd to ogromny wysiłek dla kierowcy. Jak wypoczywać, żeby skutecznie zregenerować siły, zanim znowu wsiądzie się za kierownicę? W dzisiejszym odcinku specjalnym gościem profesjonalnego kierowcy rajdowego teamu ŠKODA Polska Motorsport Mikołaja Marczyka będzie Bovska, wokalistka i kompozytorka, autorka przeboju Kaktus.
Na głowie mam kaktusa i paproci kwiat. Nie wiedzieć czemu wyrósł i rośnie od lat. Nie mam, nie spadam w dół, boję się. <laughs> Neurologiczne spoty zboje.
Miko zabiera Bovską na zamknięty betonowo-szutrowy tor w Mikołajkach. Tu piosenkarka dowie się, jak relaks i wypoczynek przekładają się na bezpieczeństwo w trakcie jazdy. Zanim wyruszą pełnym ogniem, Miko musi rozgrzać Skodę Fabia R pięć.
Jak ty znosisz na co dzień ten stres związany z tą prędkością?
Na co dzień oczywiście bardzo się stresuję, a wiąże się to z tym, że chciałbym wykonać swoją pracę najlepiej jak potrafię. Natomiast mam coś takiego, że ten stres odpuszcza, gdy już stoję na linii startu.
Jak się relaksujesz w ogóle po takich wyścigach, bo to kosztuje cię po prostu bardzo dużo siły.
Nawet jak mam wolny czas, to wybieram się z przyjaciółmi na gokarty, jeżdżę na symulatorach. Nawet powiem Ci, że czasami mam tak, że jadę cały dzień autem po drodze, już mam dosyć tego samochodu, ale już kolejnego dnia rano nie wyobrażam sobie robić czegoś innego i znowu chętnie bym siadł i przejechał się gdzieś dalej.
<laughs>
No. A więc zapraszam Cię na odcinek specjalny.
Ekstra. O, wow. <laughs> Jest, jest niesamowite. Wow. Czasem jest tak, że w ogóle faktycznie nie widać tej drogi.
I skok.
<laughs>
Jak twoje wrażenia?
Dziękuję, było super. <laughs>
Cieszę się. Natomiast nie jest to koniec wszystkich emocji, które na dzisiaj dla ciebie przygotowałem.
Mikołaj i Bovska zmierzą się w bezpośrednim wyścigu na równoległym torze w Mikołajkach. Najpierw jednak piosenkarka musiała przejść krótkie szkolenie dotyczące podstaw bezpieczeństwa z wykwalifikowanym trenerem Skoda Autoszkoła. Miko pojedzie nową Skodą Fabia z silnikiem jeden zero M P I, a Bovska najmocniejszą Skodą Octavia R S. Sprawdzimy, co się bardziej liczy: umiejętności czy przysłowiowe konie mechaniczne.
No nie sądziłem, że to będzie taki wariacik.
Ten pojedynek to dowód na to, iż na drodze ważniejsze są umiejętności niż konie mechaniczne.
Dzięki.
Myślę, że bardzo pomogły Ci wszystkie systemy dostępne w Octavii R S.
Ten samochód naprawdę ma niezłe przyspieszenie.
Wybierasz emocje na prawym fotelu rajdówki, czy może za kierownicą?
Wybieram fotel rajdówki z tobą.
Cieszę się bardzo. A Was, moi mili, zapraszam na kanały społecznościowe Magdy.
A wy wpadajcie na kanały społecznościowe Miko i wpadajcie na motorsport myślnik skoda kropka p l.
W kolejnym odcinku specjalnym gościem zespołu ŠKODA Polska Motorsport będzie Wojciech Krupa, pilot akrobacyjny i lider grupy Żelazny.